Bracia, miłość niech będzie bez obłudy. Miejcie wstręt do złego. Podążajcie za dobrem. W miłości braterskiej nawzajem bądźcie życzliwi. W okazywaniu czci jedni drugich wyprzedzajcie. Nie opuszczajcie się w gorliwości, bądźcie płomiennego ducha. Pełnijcie służbę Panu. Weselcie się nadzieją. W ucisku bądźcie cierpliwi, w modlitwie wytrwali. Zaradzajcie potrzebom świętych. Przestrzegajcie gościnności. Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie złorzeczcie. Weselcie się z tymi, którzy się weselą, płaczcie z tymi, którzy płaczą. Bądźcie między sobą jednomyślni. Nie gońcie za wielkością, lecz niech was pociąga to, co pokorne. Pamiętam dawno temu na jednym ze szkoleń biznesowych na pytanie, czym się zajmujesz w pracy, była taka jedna odpowiedź, którą każdy mógł udzielić, mianowicie rozwiązuję problemy. Dzisiaj święty Paweł troszkę to inaczej przedstawia i jeżeli byśmy w taki sposób byli pytani, co robimy w życiu, byśmy mogli odpowiedzieć, idąc za świętym Pawłem, zaradzam potrzebom świętych. Takie sformułowanie jest bardzo ważne, ponieważ ono by pokazywało, że nie chodzi o zaradzanie wszelkim potrzebom, o rozwiązywanie wszelkich problemów, ale tylko tych, którzy mają święci, czyli tylko tych, którzy są ukierunkowani na Boga, którzy są ukierunkowani na prawdę. Tylko w tym aspekcie, gdzie ludzie chcą realizować powołanie, które od Boga otrzymali. Takie problemy rozwiązuję, takim potrzebom świętym zaradzam. Przepiękne podsumowanie i każdy z nas może sobie to wziąć jako praktykę codziennej pracy nad sobą. W ogóle cały ten fragment z listu do Rzymian jest takim wielkim streszczeniem, na czym się skupiać codziennie i co w swoim życiu wdrażać. Miłość bez obłudy. Odczuwać, generować wstręt do złego, jeżeli się z jakimś złem spotykamy. Natomiast podążać za dobrem. Wszędzie szukać tej miłości braterskiej i wyrażać ją życzliwie. Nie opuszczać się w gorliwości i tak dalej. Te wszystkie nakazy, które tutaj święty Paweł podaje i wiele innych w Piśmie Świętym, pokazują, że Bóg od nas wymaga, abyśmy w tym kierunku na własną odpowiedzialność podejmowali konkretne działania. Przyjdź, Duchu Święty, i napełnij nasze serca gorliwością i Twoją łaską, aby wysiłki, które podejmujemy, były skuteczne. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.